Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny poradnik serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. Dzisiaj odcinek będzie troszeczkę nietypowy, bo powiem właściwie tylko o jednej branży, o branży O Z E, czyli odnawialnych źródłach energii, dlatego że dzisiaj te spółki z branży O Z E dały naprawdę bardzo dużo zarobić i na przestrzeni ostatnich tygodni one dają bardzo dużo zarobić. Do niedawna było tak, że praktycznie tylko jedna spółka, Columbus, dawał zarobić na giełdzie. Dzisiaj można powiedzieć, że wiele spółek właśnie z tych odnawialnych źródeł energii pozwala zarobić inwestorom, no i też zwiększa zyski czy zwiększa przychody, więc to nie jest tak, że pozwala zarobić bezpodstawnie. Ale już wracając do poszczególnych spółek. Photon Energy, czyli no jedna ze spółek, które właśnie zajmują się odnawialnym źródłem energii, oferuje rozwiązania na rynku systemów fotowoltaicznych. Spółka świadczy usługi związane z projektowaniem, budową, eksploatacją elektrowni słonecznych, czyli fotowoltaika. Większość spółek z polskiej giełdy, które są w branży O Z E, to jest właśnie ten sektor, aczkolwiek pamiętajmy, że ten sektor bardzo mocno się rozwija. Później też będzie taki krótki artykuł o tym właśnie, jak ten sektor się rozwija z roku na rok, jeżeli chodzi o Polskę. Ale wracając do Photon Energy. Ta spółka dzisiaj urosła o około trzydzieści procent, z tym, że ja mam troszeczkę z nimi problem, bo to jest tak, że ludzie, którzy byli przeciwni O Z E, cały czas mówili, że ta branża nie przynosi zysków. Niektóre spółki już pokazują, że no to nie jest prawdą, bo zyski są i to zyski są bardzo duże w niektórych spółkach, o których też dzisiaj powiemy, ale nie jeżeli chodzi o Photon Energy. Jeśli chodzi o Photon Energy, jak sobie patrzymy, to ostatnie kwartały one były mocno na minusie, właściwie tylko jeden raz byli na plusie, ale ostatnio bardziej to jest minus, jeżeli chodzi o sam zysk. Jeżeli chodzi o przychody, też są dosyć nieregularni, bo jeżeli byłby jakiś problem z zyskiem, zawsze można zrzucić to na zwiększone koszty z, przez to, że jest zwiększona ekspansja, tak? Często spółki, mimo tego, że notują coraz większe przychody, to chcą być coraz bardziej rozpoznawalni na rynku, coraz większą część rynku z sobą brać, przez co te koszty są coraz większe, no i zysk nie zawsze jest wykazywany. Czasem jest strata, aczkolwiek to jest taka strata, którą można wytłumaczyć, którą właściwie logicznie można wytłumaczyć. Często właśnie tak jest. Spółka zwiększa przychody, żeby być bardziej rozpoznawalna, żeby mocniej się rozwijać, a zysk jeszcze za tym nie idzie, ale w domyśle w przyszłości ma za tym iść. No tutaj jest tak, że ten, te przychody tak mocno nie idą do góry cały czas, to nie jest jakiś regularny wzrost, jeżeli chodzi o przychody. Przychody cały czas są, także tu nie ma jakiś powód do paniki. No aczkolwiek, po pierwsze ten zysk, który No, albo go zazwyczaj nie ma, a jeżeli jest, to jakiś jednorazowy, raz na jakiś dłuższy czas. I też oni bardzo mocno żonglują obligacjami, to znaczy, żeby utrzymać jakąś rentowność, mocno tam wypuszczają, skupują obligacje, w ten sposób się finansują. Moim zdaniem to nie zawsze tak do końca jest dobre, aczkolwiek no Photon Energy na pewno działa w branży, która jest bardzo rozwojowa, bardzo perspektywiczna, no i oni też są już od jakiegoś czasu na rynku. To nie jest nowa spółka. Przypomnijmy, przypomnijmy, że ona jest już od no, kilku lat na rynku i rzeczywiście ma to doświadczenie, więc tutaj też można szukać jakichś, jakichś perspektyw dla tej spółki. Jeżeli chodzi o sam Photon Energy, no to widzimy, że ostatnio poszli bardzo mocno do góry, z siedmiu około do dziewięć dziesięć, czyli no widzimy tutaj te bardzo mocne świece wzrostowe. Też ciekawy jestem, jak w przyszłych dniach będą się zachowywały spółki z branż O Z E, bo dzisiaj były bardzo duże wzrosty na wszystkich spółkach, o których powiem dzisiaj, na praktycznie całej branży O Z E. I w większości to były wzrosty, które nie były podparte żadnymi komunikatami, żadnymi nowymi informacjami. Zazwyczaj to były wzrosty po prostu pod branżę O Z E. I tak samo na przykład było z Photon Energy, który dzisiaj żadnego istotnego komunikatu nie wypuścił, no ale widzimy te bardzo mocne świece wzrostowe. Ostatnio była jakaś tam lekka konsolidacja, jeżeli chodzi o kurs akcji na granicy siedmiu, siedmiu, dziesięć i dzisiaj taki bardzo mocny wystrzał, jak zresztą cała branża O Z E. Jeżeli chodzi o inne spółki, które są z tej branży, no to spółka Novavis, która też działa w, w branży O Z E i też działa właśnie w fotowoltaice. Prowadzi działalność w obszarze odnawialnych źródeł energii, zajmuje się budową własnych średnich oraz dużych instalacji fotowoltaicznych na gruncie oraz na powierzchniach dachowych. No czyli też tak samo jak Photon, też fotowoltaika, może trochę innymi rzeczami się zajmują, ale też ta sama branża. I dzisiaj były wzrosty i to duże, około piętnaście procent. Czy ta spółka jest rentowna? Ta spółka w przeciwieństwie do Photonu jest rentowna, bo jeżeli sobie zobaczymy ten zysk, to on cały czas jest, cały czas był i te przychody też cały czas są. Co prawda też nie są tak bardzo regularne, jakbym chciał, to znaczy ja chcę, żeby z kwartału na kwartał te przychody były coraz większe. Pamiętajmy, że warto porównywać ten sam kwartał do tego samego kwartału wcześniejszego roku, czyli jak mamy dwa tysiące dwudziesty kwartał pierwszy, raczej do dwa tysiące dziewiętnastego kwartał pierwszy, dlatego że spółki niektóre są sezonowe, no jeżeli chodzi o fotowoltaikę, to też jest, występuje pewna sezonowość, zależy czym się spółka dokładnie zajmuje, jeżeli na przykład budową paneli słonecznych albo na przykład montażem paneli słonecznych, no to wtedy pamiętajmy, że w zimie jest mniejsze zapotrzebowanie na te wszystkie budowy, w lecie jest większe, więc to jest też tak, że niektóre spółki są sezonowe i trzeba lepiej porównywać po prostu ten sam kwartał do tego samego kwartału wcześniejszego roku. No jeżeli sobie tak zobaczymy, czyli tak porównamy, to tu też nie można powiedzieć, że te przychody jakoś rosną, no bo dwa dwadzieścia do dwa dziewiętnaście pierwszy kwartał, przychody są niższe. Jeżeli chodzi o inne kwartały, to wygląda już różnie, aczkolwiek trzeba zauważyć, że tutaj też nie ma takiej płynności, jeżeli chodzi o przychody, to na pewno na minus, aczkolwiek na duży plus to, że spółka od wielu już kwartałów jest rentowna, cały czas pokazuje zysk i to jest bardzo dobra wiadomość, jeżeli chodzi o spółkę Novavis. Również warto zauważyć, że no, ostatnim takim komunikatem, komunikatem z, z dzisiaj, z godziny około siedemnastej jest to, że było lekkie zbycie akcji przez, przez osobę powiązaną z, z zarządem czy z radą nadzorczą. Zawsze powtarzam, że jeżeli jest nabycie akcji przez zarządzających, to jest dobra informacja, jeżeli jest zbycie, to jest zła informacja zazwyczaj, aczkolwiek tutaj zbyt dużego zbycia nie było. Wojciech Żak posiadał około sześćset siedemdziesiąt tysięcy akcji, a teraz posiada około sześćset sześćdziesiąt tysięcy akcji, czyli to nie jest jakieś duże zbycie, też nie warto z tym wiązać jakiejś teorii, że, że tu się dzieje coś złego w tej spółce, bo jest zbycie. Raczej myślę, że to jest jakaś realizacja zysków, lekka realizacja zysków, no bo wciąż ta pozycja Wojciecha Żaka jest bardzo duża, to nie jest tak, że on sprzedaje jakąś dużą część tych, tych akcji, tylko mały pakiet, widzimy około dziesięć, około piętnaście tysięcy akcji, więc widzimy, że tutaj tego zbycia nie można jakoś mocno traktować negatywnie, jeżeli chodzi o, o spółkę Novavis. Sama spółka też dzisiaj widzimy, że bardzo fajna świeca wzrostowa. Ona zachowywała się dosyć różnie, bardzo mocno bujało tym kursem, ale też trzeba zauważyć, że jesteśmy na poziomie ostatnich sufitów trzynaście osiemdziesiąt. Widzimy, że tu był ostatni sufit, wcześniej też był sufit na trzynaście osiemdziesiąt, więc zobaczymy, czy, czy nie będzie jakiegoś odbicia w dół, jeżeli chodzi o tą spółkę. Pamiętajmy, im moc, im częściej ta kurs akcji się odbija od tego sufitu, tym sufit jest silniejszy. Tu widzieliśmy już, że były czy to jedno, czy to drugie odbicie, drugie było niedawno. Zobaczymy jak teraz, czy ta spółka przebije ten sufit i będzie kolejny rajd na górę. Widzimy, że tutaj okolice piętnastu złotych byłyby jakimś kolejnym takim poziomem, ale warto patrzeć właśnie, co się, co się będzie działo, czy ten sufit rzeczywiście zostanie, zostanie przebity na kolejnych sesjach, czy jednak będą jakieś sesje spadkowe, no po tak dużych wzrostach. Tak mówię jeszcze raz, cała branża O Z E praktycznie dzisiaj bardzo, ale to bardzo poważne wzrosty i te wzrosty nie były pod jakieś komunikaty, także też trzeba, trzeba na to uważać. Także Też tej informacji o tym, że było to zbycie akcji, jakoś tak bardzo poważnie nie musimy traktować. Kolejna spółka to jest G-Energy, to już nie jest spółka, która zajmuje się fotowoltaiką, aczkolwiek też działa w tych odnawialnych źródłach energii. Energia wiatru, biomasa, energia słońca, czyli dosyć zdywersyfikowana spółka. Jeżeli chodzi o tą spółkę, dzisiaj też nie było żadnych komunikatów. Jeżeli sobie zobaczymy na ich przychody czy na, na zyski, tutaj zysk też raczej jest w miarę stały. Ten czwarty kwartał dwa tysiące dziewiętnasty był słabszy, ale też zysk jest w miarę stały. Przychody też są w miarę stałe i w miarę zwiększające się, czyli to, czego my wszyscy chcemy. Czyli chcemy tego, żeby te przychody z kwartału na kwartał się zwiększały i tutaj mniej więcej jest taka sytuacja. Rzeczywiście, jeżeli sobie zobaczymy te, te przychody, one się w miarę zwiększają, a jeżeli chodzi o tą spółkę, też ciekawa sytuacja była, bo dzisiaj nie było żadnego komunikatu, ale zarząd już praktycznie od marca skupuje akcje tej spółki. I to są czasem małe skupy, a czasem, czasem duże. Jeżeli sobie zobaczymy to nabycie akcji, wolumen sześć tysięcy za około tam czterdzieści groszy, czyli można powiedzieć, że małe nabycie, ale tych nabyć było kilka. Widzimy kolejne nabycie trzy i pół tysiąca wolumenu, kolejne nabycie trzydzieści pięć tysięcy wolumenu, czyli nie są to jakieś duże wolumeny, ale jednak jest dużo tych nabyć, co powoduje to, że, że widać, że zarządzający wierzą w tą spółkę. Kolejny wolumen dwa tysiące, też bardzo małe, ale było też jedno duże nabycie. Nabycie na prawie dwa miliony sztuk akcji za około pięćdziesiąt trzy grosze. Także widzimy, że mimo wzrastającej ceny akcji, cały czas spółka jest w zainteresowaniu zarządu, czyli zarząd chce skupować akcje tej spółki, czyli zarząd w nią po prostu wierzy. Jak już wcześniej mówiłem, nabycie akcji jest dobrym sygnałem, więc tutaj były ostatnio dobre sygnały, to nie są jakieś komunikaty z dzisiaj, to są właściwie od marca, cały czas są różne te skupy, to też nie są wszystkie skupy akcji od, od marca, tylko kilka przykładowych, więc widzimy, że cały czas jest wiara w tą spółkę, no i rzeczywiście oni skupowali po czterdzieści pięćdziesiąt groszy, teraz jest na poziomie prawie siedemdziesięciu groszy, jeżeli chodzi o, o tą spółkę. Także kolejna spółka z branży O Z E, która zaliczyła bardzo duży wzrost, nie pod żadne komunikaty, tylko dlatego, że jest w, w branży O Z E, a dzisiaj całe O Z E bardzo mocno do góry. Jeżeli mówimy o spółkach z branży O Z E, no to oczywiście nie da się nie wspomnieć o jednej z najważniejszych spółek ostatnich miesięcy, jeżeli chodzi o O Z E, która dała bardzo duże wzrosty, no i też napędziła trochę ten cały, cały rynek. Mówimy tutaj o, oczywiście o spółce Columbus, która jest obecnie wyceniana na siedemdziesiąt dwa złote, czyli dzisiaj poszli do góry o około dwadzieścia sześć procent. A chciałem tylko przypomnieć, że Oni jeszcze parę miesięcy temu byli wyceniani na poziomie czterech, pięciu, sześciu złotych, więc jeżeli sobie zobaczymy ten wykres, no to on idzie coraz bardziej pionowo do góry. Teraz praktycznie mamy zupełnie pionowo do góry. Te świece wzrostowe są bardzo poważne. No jeżeli chodzi o samą spółkę Columbus, dzisiaj też nie było żadnych informacji o tej spółce. No jeżeli chodzi o, o ich finanse, one ostatnio poszły kosmicznie do góry. Rzeczywiście widzimy, że no te przychody są bardzo mocno do góry. Jeszcze do niedawna to był poziom czternastu, piętnastu czy dwudziestu milionów. Teraz to już jest sto milionów, a nawet ponad sto milionów. Ciekawe, czy będą mieli te, te pięćset milionów przychodów w dwa tysiące dwudziestym roku. Tak sobie zakładają, zobaczymy, jak to będzie. No ale też ten zysk jest bardzo duży w porównaniu do innych spółek. To było jeszcze do niedawna zysk liczony w tysiącach, trzysta tysięcy, sto czterdzieści tysięcy. No teraz już widzimy, mamy trzy miliony, cztery miliony, trzynaście i pół miliona, czyli cały czas idziemy bardzo mocno do góry i pod to też są te wzrosty. Te wzrosty też są pod nowe kontrakty, pod no-, nowe informacje, bo praktycznie jeżeli sobie wziąć od początku dwa tysiące dwudziestego roku, to nie było niemalże żadnego złego komunikatu, jeżeli chodzi o Columbus. Cały czas to jest komunikaty, które mówią o rozwoju, które mówią o zwiększonych przychodach, zwiększonych zyskach. No, stąd też te wzrosty, wzrosty bardzo duże, ale też uzasadnione. Nawet można powiedzieć, że umowy o kredyty dla nich to są właściwie dobre informacje, no bo jeżeli sobie pomyślimy tak, umowa o kredyt odnawialny. Columbus bierze kredyt odnawialny w kwocie czterdzieści pięć milionów złotych. Spółka, która dobrze zarabia, bierze ko-, kredyt odnawialny. To oznacza, że po pierwsze są pewni tej rentowności, to nie jest tak, że oni tylko jeden czy dwa kwartały pokazują fajną rentowność, później tak nie będzie. Są tego pewni. Skoro biorą te pieniądze na kredyt, znaczy, że widzą, że jeszcze ten rynek jest, nie jest przepełniony, czyli cały czas jest dla nich miejsce na kolejny rozwój, no i dzięki tym pieniądzom będą się rozwijać, więc można powiedzieć, że nawet taka informacja o kredycie, jeżeli chodzi o Columbus, jest pozytywna, no a to, że mogą się dalej rozwijać, pokazują też inne komunikaty. Ostatnio podpisali umowę z inną firmą właśnie w zakresie rozwijania projektów far-, fotowoltaicznych. Widać, że cały czas jest miejsce na ich farmy, cały czas jest miejsce na ich produkty i to jest bardzo pozytywna informacja, no stąd też ten wzrost kursu. Nie mówię już o dzisiejszym wzroście, bo jak mówię, dzisiaj cała branża O Z E rosła, to bardzo mocno rosła, jak widzieliśmy sam Columbus około dwadzieścia pięć procent.
Ale chodzi mi o ten rozwój na przestrzeni ostatnich miesięcy. Oni z poziomów cztery pięć, później dziesięć piętnaście poszli na te czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych. Obecnie są na siedemdziesiąt dwa po dzisiejszym mocnym rozwoju. Widzimy, że tutaj cały czas jest rynek do zagospodarowania, czyli cały czas można zwiększać te przychody czy też zyski, a te przychody i zyski już są bardzo duże i już są bardzo fajne. Widzimy i to zysk czy przychód z miesiąca na miesiąc, kwartału na kwartał coraz mocniej rośnie. To jest ta najlepsza sytuacja, o której mówiłem, żeby te przychody cały czas rosły. I widzimy, że tu jest niemalże z kwartału na kwartał zawsze te, te przychody są coraz większe, może z jednym czy z dwoma wyjątkami, ale cały czas to jest taki zdrowy, bardzo fajny rozwój, jeżeli chodzi o Columbusa i też podparty właśnie kursem akcji, który poszedł bardzo mocno do góry, więc Columbus był przez ostatnie miesiące dobrą inwestycją, no dalej jest właśnie ze względu na ten ich rozwój i na wiarę inwestorów. Pamiętajmy, że inwestorzy zawsze chcą tego, żeby były nowe kontrakty i kurs zazwyczaj idzie do góry przy podpisaniu nowych kontraktów, a skoro Columbus cały czas się rozwija, tych kontraktów podpisuje bardzo dużo, no to też ten kurs idzie mocno do góry. No tak samo było na przykład z Mercatorem, który w weekend dał fajne komunikaty o kontraktach, dzisiaj też poszli bardzo mocno do góry. Inną spółką oprócz Columbusa jest spółka Grodno. Grodno może to nie jest branża O Z E. Do niedawna nie byli prawie w ogóle na bra-, na branży O Z E, ale Solplanet nawiązuje współpracę z Grodno S A. Czołowy producent falowników fotowoltaicznych kontynuuje rozwój na polskim rynku, nawiązując współpracę z nowym partnerem, firmą Grodno. I warto zauważyć tutaj, co jest dalej, dalej napisane. Polski rynek fotowoltaiczny szybko rośnie, a tylko w ubiegłym roku powstały na nim instalacje łącznej mocy ponad osiemset megawatów. Ten trend jest kontynuowany również w dwa tysiące dwudziestym. Popyt na instalacje rośnie mimo epidemii koronawirusa. Obecny, w ubiegłym miesiącu odnotowaliśmy nawet rekordową sprzedaż. No to oznacza, że ten rynek cały czas rośnie i czy to Columbus, czy to inne spółki mogą się cały czas tutaj rozwijać i też wchodzi to spółka Grodno. Zresztą to nie jest nic nowego. Oni już przed pandemią jeszcze w grudniu prezes mówił, że, że planują coraz mocniej wchodzić w, tą, w ten rynek, jeżeli chodzi o właśnie zieloną energię. W latach dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym podstawowym kierunkiem dla branży będzie szeroko rozumiana zielona energia. Branża na pewno będzie się rozwijać, jeśli chodzi o rozwój asortymentu. My będziemy aktywnie uczestniczyć w zmianach na rynku, w konsekwencji chcemy być liderem na rynku elektrodystrybucji. No, to oznacza, że Grodno na poważnie myśli o, o branży O Z E. To jest też spółka, która cały czas pokazuje zysk, bo nawet te szacunkowe zyski Mamy cały czas wzrost. Skonsolidowany zysk netto Grodna w roku obrotowym zakończonym trzydziestego pierwszego marca, oni mają ten przesunięty rok obrotowy w stosunku do zwykłego roku, wzrósł o czterdzieści jeden procent rok do roku, do jedenastu i pół miliona. Przychody wzrosły o dwadzieścia siedem procent do sześćset, prawie ponad sześćset dwadzieścia milionów. EBITDA wyższa czterdzieści procent rok do roku. To oznacza, że te wyniki finansowe są bardzo fajne. No te wyniki finansowe, które już pokazywali, też były bardzo fajne, bo jeżeli chodzi o przychody, też cały czas mamy zrównoważony, fajny rozwój. Widzimy, że te przychody cały czas się zwiększają, czyli to jest też dobra sytuacja. I ten zysk też jest na, powiedzmy sobie, stałym poziomie. Ten milion, dwa miliony kwartal, milion, półtora miliona kwartalnie mają. Także, także też trzeba zauważyć, że tutaj jest też zrównoważony rozwój, jeżeli chodzi o, o spółkę Grodno. No i spółka dzisiaj dosyć mocno wystrzeliła, też jest na poziomach tych niedawnych jeszcze sufitów, więc też warto tutaj obserwować, co się będzie działo, jeżeli chodzi o, o tą spółkę, jeżeli chodzi o, o kurs spółki Grodno. Inną spółką, która już jest z branży O Z E, no bo jak mówiłem, Grodno, można powiedzieć, wchodzi w tą branżę, jest spółka Sanex. Też mówimy tutaj o, o technologii solarnej, czyli kolektory słoneczne i tak dalej. I też jeżeli sobie zobaczymy ich różnego rodzaju przychody, ich, ich zyski, to też widzimy, że tutaj wszystko fajnie wygląda. Też jest jakiś rozwój, są te przychody na stałym, dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o zysk, oni też zarabiają. Też jest cały czas tutaj zysk, więc warto tutaj zauważyć, że to, że branża O Z E nie zarabia, to jest tak naprawdę już, już mitem. W drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego roku przychody ze sprzedaży wzrosły o dwadzieścia trzy procent w porównaniu do pierwszego, a jeżeli mówimy o całym półroczu, no to tutaj też jest wzrost dynamiki sprzedaży o trzydzieści siedem procent w stosunku do pierwszego półrocza dwa tysiące dziewiętnastego. To są oczywiście szacunki, one mogą jeszcze ulec zmianie, ale widzimy, że ta branża cały czas się rozwija, ta spółka cały czas się rozwija i czy, czy to jeżeli chodzi o przychody, czy to jeżeli chodzi o zyski, także tutaj też można powiedzieć, że wszystko jest na, na swoim miejscu. Warto też zauważyć, że no, ten teoretyczny kurs otwarcia jest jeszcze wyższy niż obecnie, czyli na poziomie dwudziestu jeden złotych. Zobaczymy, jak to się wszystko jutro otworzy. Kurs osiemnaście złotych piętnaście groszy z godziny trzynastej pięćdziesiąt, wtedy notowania zostały, zostały zawieszone.
Więc zobaczymy też, jak to się jutro otworzy, jeżeli chodzi o spółkę Sanex. Jeszcze jedna spółka, o której chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o, o branżę O Z E, no to jest Polenergia, czyli spółka Dominiki Kulczyk, która można powiedzieć, że ta spółka też fajnie zarabia, jeżeli chodzi o te przychody, są mniej więcej na stałym poziomie, chociaż był spadek, jednak ten dwa tysiące siedemnasty osiemnasty był lepszy niż ten dwa tysiące dziewiętnasty czy dwudziesty. Jeżeli chodzi o zysk, tutaj też cały czas mamy zysk. No, ten zysk jest dosyć nieregularny, to trzeba powiedzieć, aczkolwiek jest cały czas wysoki. Ostatnie trzy kwartały to, to są bardzo wysokie zyski. No i jeżeli sobie tak zobaczymy na tą branżę O Z E, to czasem też taki zarzut jest, że te wyceny są zbyt wysokie. To znaczy, no, najprościej mówiąc, wskaźnik na przykład C Z spółki, czy to Columbus, czy to jakiejś innej, jeżeli chodzi o branżę O Z E, jest bardzo wysoki. No jeżeli sobie zobaczymy zwykły wskaźnik, mm, cena do zysku, jeżeli chodzi o właśnie spółkę Columbus, no to ten wskaźnik rzeczywiście będzie, będzie na, na kosmicznym poziomie. No i C Z mamy na poziomie stu dwudziestu trzech, cena do zysku operacyjnego osiemdziesiąt, no aczkolwiek trzeba powiedzieć, że też ten R O E, czyli współczynnik rozwoju, jest ogromny na poziomie pięćdziesiąt procent. A jeżeli chodzi o Polenergię, no to ten wskaźnik C Z wcale nie jest jakiś wysoki. Jeżeli chodzi o całą branżę O Z E, jest on nawet dosyć niski. C Z na poziomie osiemnastu to oczywiście w stosunku do zwykłych, takich konwencjonalnych biznesów jest wysoki, no bo zazwyczaj mówimy, że zwykłe te, te konwencjonalne biznesy to mają na poziomie sześciu, siedmiu ten C Z, no ale widzimy, że jednak w porównaniu do innych spółek on cały czas jest niski, czyli można powiedzieć, że w porównaniu do innych spółek tutaj mamy cały czas duże możliwości rozwoju, zwłaszcza że Polenergia tak naprawdę ostatnio poszła mocno do góry. Jeszcze do niedawna można było jeszcze więcej na niej zarobić, czyli ten wskaźnik cena do zysku był jeszcze bardziej atrakcyjny, no a spółka też podpisuje nowe kontrakty. Niedawno mówiłem właśnie o, o liście intencyjnym z Siemensem, czyli nie można powiedzieć, że tu jest jakiś konkretny zysk, czyli Siemens nie wypłaci jakichś pieniędzy, tylko mamy list intencyjny właśnie o współpracy. Będzie współpracować z tak dużym partnerem jak Siemens, to jest zawsze na plus. Zawsze też inwestorzy inaczej patrzą na spółkę, która inwestuje z takim dużym podmiotem. No jeżeli chodzi o Polenergię, też bardzo ładnie dzisiaj poszła do góry i rzeczywiście to jest też taki w miarę zrównoważony rozwój w ostatnich tygodniach, bo widzimy, że no była tutaj dłuższa konsolidacja, ale ostatecznie wyszliśmy na plus i zaczęliśmy rosnąć bardzo, ale to bardzo dynamicznie. No ostatnie tutaj wzrosty naprawdę bardzo mocne. Widzimy, ta świeca wzrostowa bardzo duża, z czterdziestu na tam czterdzieści sześć, czterdzieści siedem złotych, czyli cały czas kurs idzie do góry. Widzimy, że cała branża O Z E potrafi zarabiać, czyli można powiedzieć, został wytrącony ten taki ważny argument, jeżeli chodzi o, o ludzi, którzy no tą branżę raczej pomijali, więc widzimy, że zarabiamy, że te przychody są. Też pamiętajmy, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku musimy być neutralni klimatycznie, Unia nam tak każe, no to oznacza po prostu, że musimy coraz mocniej w nich inwestować. I też warto zauważyć, że ta branża cały czas rośnie, ale też będzie tutaj coraz więcej konkurencji, tak? Na przykład spółka Unimot, która też wchodzi coraz mocniej w foto, fotowoltaikę. Pamiętajmy też o tym, że tutaj jest cały czas jeszcze rynek do zdobycia. To nie jest tak, że ten rynek jest przepełniony, no co pokazują na przykład różnego rodzaju nowe inwestycje, no, czy to Columbusa, czy to innych spółek, które cały czas się rozwijają, bo cały czas jest miejsce na rozwój. Także ciężko mi powiedzieć, kiedy te wzrosty na O Z E się skończą. No, dzisiaj było apogeum tych wzrostów, bo spółki szły do góry o piętnaście do dwudziestu procent, no ale zauważmy, że na przestrzeni ostatnich tygodni cały czas mamy sytuację, że te spółki idą do góry, no dlatego że po prostu ten sektor jest bardzo, ale to bardzo rozwojowy, no i chcąc, nie chcąc, Polska musi się rozwijać w tym sektorze, czyli w sektorze odnawialnych źródeł energii i rzeczywiście zaczyna to robić, bo też duże polskie spółki coraz mocniej w to, w to idą, tak, jeżeli chodzi o, o P G E, też jest coraz więcej farm wiatrowych, nawet na, na koło Bełchatowa, koło tej elektrowni węglowej. Jeżeli chodzi o P G N I G, oni też chcą, z tego co wiem, chyba cztery miliardy złotych przeznaczyć w najbliższym czasie na właśnie odnawialne źródła energii i tak dalej, i tak dalej, więc rozwijamy się cały czas w tym kierunku, stąd też te wzrosty i stąd cały czas mogą być wzrosty. Ciężko powiedzieć, kiedy to się zatrzyma, aczkolwiek jak na razie branża O Z E bardzo fajnie daje zarobić inwestorom. Może jest taki minus, że ta branża raczej dywidendy nie wypłaca, ale właśnie ze względu na bardzo dynamiczny rozwój. To znaczy, jeżeli mam, jestem prezesem spółki i mam do wyboru albo mocno się rozwijać, albo wypłacić akcjonariuszom dywidendę, jednak lepsze dla spółki jest ten mocny rozwój, po to, żeby w przyszłości być jeszcze większym i dzięki temu w przyszłości, może kiedy ten rozwój będzie już mniej taki dynamiczny, bardziej zrównoważony, wtedy wypłacić wysoką dywidendę, wtedy być jeszcze lepszą spółką niż jestem teraz, więc nie liczmy na to, że tutaj będą dywidendy, jeżeli będą, to raczej symboliczne, no jak na przykład w, w gamingu. W każdym razie branża O Z E dawała zarobić i jak na razie daje zarobić. Powiedz mi w komentarzu, czy uważasz, że to jest koniec tych wzrostów i czy te potężne dzisiejsze wzrosty to było takie apogeum i będziemy mieli jakieś mocniejsze spadki, czy jednak twierdzisz, że dalej niektóre spółki mają szansę się rozwijać, bo dalej niektóre spółki mogą być niedowartościowane. No i oczywiście pobierz mój darmowy e-book inwestycyjny, który jest w opisie filmu. Dzięki bardzo i życzę samych zysków. Cześć.